Jeżeli wyróżniają poziomy, to najczęściej mówią tak, że pierwszy, pierwszy stopień, pierwszy poziom to jest dokładność, czyli praca nad ruchem w nawykach ruchowych, nad dokładnością. Następnie mówimy w tych, w tych poziomach o szybkości, czyli rób dokładnie, ale rób coraz szybciej, żeby to później wykorzystać też no, chociażby w grze. No i jeszcze na tym się nie kończy, jest jeszcze zmienność, prawda? Bo w grze no nie mamy wszystko, nie mamy wszystkich aktywności czy, czy tych nawyków ruchowych, nie wykonujemy działań ruchowych w tym samym tempie, prawda? I, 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 i tylko dokładnie. Musimy by wykonywać bardzo szybko, coraz szybciej, prawda? Ale jednocześnie zmienia się sytuacja na boisku, więc też zmiennie. Niektórzy nawet wymieniają jeszcze czwarty poziom, z tych, tych, te, poziom koordynacyjnych zdolności, że mamy dokładność, szybkość i zmienność, prawda? Więc to jest jakby czwarte, połączone, to, połączone wszystkie poziomy, które, które łączą tą, no wiadomo, że precyzja, dokładność jest tu istotna, ale no musi w grze być robione wszystko szybko i, i nie sam piłka jest taka, że no cały czas się zmienia to na boisku i są, są, są sekwencje ruchowe, są, jest działalność przeciwnika, partnerów, prawda, to, to powoduje, że, że, że to się zmienia. W związku z tym no, trzeba być do tego przygotowanym, że nie tylko dokładnie, nie tylko szybko, ale też zmienić cały czas przygotowanym na zmianę działania, w zależności od tego, co dzieje się na boisku.